Kochani, kilka dni temu pojawiły się na naszym pięknym szpinaczku mszyce. Wtedy robiłam oprysk i teraz zobaczymy, czy te mszyce dalej są. Jeszcze są. Jest zdecydowanie lepiej, bo są liście, na których jest ich bardzo mało, albo nawet w ogóle nie ma. O, na przykład tu, to jest czyste, no jedna jest. Więc trzeba teraz dalej działać, trzeba to dalej poprawiać. Ja zrobię tak, że obetnę te duże liście, niezależnie od tego, czy tam są jakieś mszyce, czy nie, to po prostu, o, są. Pod dużym strumieniem wody w domu się to wymyje i to jest normalnie dobre do zjedzenia. Przecież na tych roślinach siadają różne żyjątka. My nawet tego nie wiemy. Niektóre są tak małe, że aż niewidoczne, więc to nie jest nic obrzydliwego. Obcinam te liście po to, żeby one mi udostępniły, żebym miała dostęp tutaj do tych zakamarków. Wtedy ten oprysk do tych mniejszych listków, do łodygi, wtedy ten oprysk będzie skuteczniejszy. Przy okazji lebioda. Nie usuwam lebiody, bo czekam, aż ładnie urośnie, żeby zrobić z lebiody to jedzenie, ten jarmuż. Zobaczymy teraz, jak to tu wygląda. O, tu jest super, tu jest czysto, ale profilaktycznie też zrobię dzisiaj oprysk. Korzystam z Waszych rad, podpowiedzi. To jest tak pyszny jarmuż. O, tu jest. Nie jarmuż, to jest szpinak. To jest tak pyszny szpinak. Nie wiem, jak się ta odmiana szpinaku nazywa. Dostałam go od znajomej. Dobrze, ja sobie to potem wszystko powycinam. Ok, i teraz niech to sobie czeka i idziemy robić oprysk. I zrobię teraz oprysk według Waszych podpowiedzi. Tu jedna z pań powiedziała, że ja jestem zbyt łagodna dla tych mszyc. No dobrze, to teraz trochę się poprawię. I na 10 litrów oprysku będziemy potrzebować 100 gram drożdży. To w takiej kostce jest 42 gramy, czyli 2,5 kostki drożdży, pół litra mleka. Pół litra mleka to musi być mleko tłuste.
Albo jedna łyżka mydła, takiego potasowego. Ja wolę olej, dzięki temu ten oprysk się lepiej trzyma. I czosnek. Tutaj są dosłownie 3 ząbki czosnku, one są już starte. I też słyszałam, słuchajcie, taką podpowiedź, że jeżeli taki czosnek posypiemy dosłownie kilka ziarenkami cukru, kilka ziarenek cukru, to wtedy jak go będziemy rozgniatać o ten cukier, to zrobi się to z tego takie coś, taki niby płyn. To jest młody czosnek, on ma tutaj jeszcze te łupinki. Trzeba je wyjąć i zostawić tylko ten miąższ. I właśnie na tym cukrze to rozcierać. Wtedy woda, czy cały ten roztwór szybciej się nam połączy z tymi składnikami, które są w czosnku. Ja używam takiej tareczki. To jest ceramiczna tarka, tu jest właśnie to, o co chodzi. Takie coś jak kisiel, taki sama esencja tego, o, sama esencja tego czosnku. To jest ulubione narzędzie mojego męża akurat. Trochę trzeba mieć siły, żeby na tym trzeć, ale właśnie to jest wtedy taki jakby koncentrat czosnkowy powstaje. O to chodzi. I teraz ja nie potrzebuję, i 10 litrów wody jest potrzebne. Ja nie potrzebuję 10 litrów wody, tego oprysku. Zrobię 2 litry, czyli zaczynam od wody, czyli będę musiała wziąć 1/5 tych wszystkich składników. Czyli najpierw zaczniemy 2 litry wody, bo muszę pamiętać o tym, że mam tutaj do opryskania i jeszcze w domu. Można też tym opryskiem robić opryski takie prewencyjne na wszelki wypadek. I może też taki oprysk zrobię, czyli 2 litry to nie będzie dużo. To wezmę może 4 litry. 4 litry wody. Czyli biorę 40%. To może wezmę 5 litrów, to będzie łatwiej mierzyć. Czyli połowa, tak? Bo pomyślałam teraz, że 2 litry oprysku to nie będzie dobrze. To będzie za mało zdecydowanie. Czyli tam wlałam 3 litry, ten jest czwarty. Te opryski warto jest robić systematycznie. Tam też czytałam gdzieś taką dyskusję, czy w ogóle robić opryski, jeżeli nie ma takiej potrzeby, to znaczy jeżeli mszyce albo inne szkodniki nie pojawiają się na roślinach. Ale myślę, że trzeba robić te opryski systematycznie. Ja mam ustawione przypomnienie w telefonie, żeby robić takie opryski co tydzień i co tydzień również, żeby podlewać rośliny, warzywa głównie, tymi gnojóweczkami roślinnymi. Dobrze, czyli mamy 5 litrów. Nie robię tego od razu w spryskiwaczu, ponieważ będę musiała to przecedzić. No i teraz dodajemy połowę wszystkich składników, czyli 50 gram drożdży. 50 gram drożdży to będzie musiało chwilkę naturalnie poleżeć. Tam było 42, czyli jeszcze troszkę dodam. 42, no powiedzmy tyle drożdży. Do tego pół litra mleka, czyli ja będę musiała dodać szklankę mleka, 1/4. 1/4 mleka, 1/4 litra mleka. Ok. 1/4 litra mleka. Do tego łyżkę oleju albo mydła potasowego i tenże czosnek. I ten czosnek. Tutaj sobie właśnie wybiorę te posiekane części, ten krem czosnkowy, tak można to powiedzieć. Ok. No i teraz to mieszam i to niech sobie troszeczkę chwilkę jakąś postoi. Wracamy do naszego oprysku, który już sobie tutaj troszeczkę postał.
Mleczno-drożdżowo-czosnkowy oprysk. Czuć czosnek. Drożdże też są wyczuwalne, zresztą już się rozpuściły. No i teraz przeleję do spryskiwacza. Dobrze, no i teraz to przeleję, tylko muszę sobie coś przynieść, bo to musi być odcedzone. Jak zwykle brakuje trzeciej ręki, która by się mogła przydać. Oj. Chodzi tylko o to, żeby czosnek, te resztki czosnku... A! Śliskie. Chodzi o to, żeby te resztki czosnku nie przedostały się do spryskiwacza i nie zatkały tej cienkiej rurki. O, właśnie, zostają na sitku. Teraz już można przelać będzie z wiaderka. Nie ma takiego dzióbka, no ale trudno, zobaczymy jak przelewa. O. No i już. Dobrze. No i teraz oczywiście pompowanie. Ok. I idziemy robić oprysk. Raz w tygodniu, zapobiegawczo. Możemy wszystko. O, i teraz tutaj, widzicie, to wycięcie liści, tych dużych, spowodowało, że te wszystkie zakamarki przy łodygach, na których żerują mszyce, jest bardziej dostępne. I teraz tego nie obcinałam. O, to będzie miało takie białe kropki, ale w zasadzie nic nie szkodzi. I jeszcze jedna wasza podpowiedź przeciwko mszycom. Bardzo dziękuję za te podpowiedzi. Mszyce są przysmakiem biedronek, a biedronki lubią kolor żółty. Tutaj ja mam tylko jedną aksamitkę z żółtym kolorem, która jeszcze nie rozkwitła, ale Mam takie imitacje żółtych kwiatów, więc do każdej takiej grządki powtykam te imitacje żółtych kwiatków i mam nadzieję, że zwabi to biedroneczki, które z dużym smakiem zjedzą właśnie te mszyce. Tu jest też ciekawe właśnie, o, bo mam dwa rodzaje szpinaku i na tym szpinaku nie ma mszyc, a na tym są. Dobrze, czyli to włożymy tutaj centralnie w środek. Tutaj oczywiście to wszystko <laughs> miało być posadzone w kwadratach, ale przypuszczam, że któryś z kotów, biegając po grządce, po prostu wymieszał te nasiona i dlatego jest jakieś takie dziwne przesunięcie. O! I biedroneczki, przybywajcie.